Czy wierzycie, że niezwykły dar jasnowidzenia, dar, który przeszedł przez życie jednej osoby, może odrodzić się w kimś innym? Wyobraźcie sobie, że istnieje możliwość kontynuacji tego fenomenu, że wizje przyszłości przekazywane są dalej, z pokolenia na pokolenie. To właśnie pytanie prowadzi nas do tajemniczej postaci Baby Wangi, niewidomej bułgarskiej jasnowidzącej, której przepowiednie do dziś budzą zarówno podziw, jak i strach. Baba Wanga, choć pozbawiona wzroku, widziała więcej niż ktokolwiek mógł sobie wyobrazić. Jej wizje miały moc przewidywania wydarzeń z zadziwiającą precyzją. Wielu wierzyło, że była obdarzona szczególnym darem od Boga, pozwalającym dostrzegać to, co ukryte przed innymi. Teraz, dekady po jej odejściu, na horyzoncie pojawia się nowa, równie tajemnicza postać. 12-letni chłopiec z Rosji, znany jako chłopiec Wangi, przyciąga uwagę swoimi niezwykłymi przepowiedniami, które wstrząsają światem. Kim jest ten chłopiec? Co widzi w przyszłości? I co jego wizje oznaczają dla nas wszystkich? Przygotujcie się na opowieść, która nie tylko poruszy wasze serca, ale również zmusi do głębokiej refleksji nad tym, co nas czeka. Sasza przyszedł na świat ostatniego dnia roku 2011 w małym rosyjskim miasteczku. Jego narodziny nie były łatwe. Komplikacje porodowe zmusiły lekarzy do podania dużej ilości tlenu, co niestety doprowadziło do trwałego uszkodzenia jego wzroku. Zanim skończył rok, Sasza całkowicie stracił zdolność widzenia. To, co dla wielu byłoby życiowym ograniczeniem, dla niego stało się czymś zupełnie innym. Otworzyło go na inny, głębszy sposób postrzegania świata. Już jako małe dziecko Sasza wykazywał niezwykłą wrażliwość. Jego słowa często brzmiały jak coś, co nie mogło pochodzić od dziecka w jego wieku. Jego matka, początkowo przekonana, że to tylko owoc dziecięcej wyobraźni, zaczęła zmieniać zdanie, gdy jego wypowiedzi zaczęły przybierać formę wizji, szczegółowych, pełnych dokładności. Jedna z nich, o narodzinach jego młodszego brata, szczególnie ją poruszyła. Sasza powiedział o ciąży jeszcze zanim ona sama o niej wiedziała. Wkrótce zaczęły się pojawiać kolejne wizje, które zaskakiwały swoją precyzją. Kiedy Sasza miał 11 lat, powiedział matce, że wizje go przytłaczają i chciałby się nimi dzielić z innymi. To właśnie wtedy jego mama postanowiła założyć mu profil w mediach społecznościowych.
Dzięki temu jego niezwykłe przekazy dotarły do szerszej publiczności. Ludzie zaczęli śledzić jego słowa z mieszaniną fascynacji, nadziei, ale i strachu przed tym, co mogły oznaczać. Dziś Sasza jest znany jako chłopiec Wangi, a jego wizje są przedmiotem zarówno podziwu, jak i sceptycyzmu. Bez względu na to, co o nich myślimy, nie sposób przejść obok jego historii obojętnie. Czy to, co widzi, jest ostrzeżeniem dla nas wszystkich? Jedną z najbardziej poruszających wizji Saszy była ta, która dotyczyła wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Sasza przewidział zwycięstwo Donalda Trumpa w czasie, gdy wielu uważało taki scenariusz za mało prawdopodobny. To właśnie ta przepowiednia stała się punktem zwrotnym w postrzeganiu chłopca i jego daru. Ludzie zaczęli baczniej przyglądać się jego słowom, zastanawiając się, skąd pochodzi jego zdolność dostrzegania przyszłości. Wizje Saszy zaczęły przyciągać uwagę nie tylko zwykłych ludzi, ale również różnych środowisk, od duchownych, przez media, aż po badaczy zjawisk paranormalnych. Jedni widzieli w nim boskie przesłanie, inni starali się znaleźć naukowe wyjaśnienie tego fenomenu. To, co czyniło jego przepowiednie tak intrygującymi, to ich precyzja i głęboka symbolika, która często prowadziła do wieloletnich interpretacji i analiz. Sasza, mimo swojego młodego wieku, zaczął zdobywać rozgłos. Jego wizje wywoływały mieszankę fascynacji i niepokoju. Niektórzy traktowali je jako ostrzeżenie, inni jako zwykły zbieg okoliczności. Jednak niezależnie od opinii, jedno jest pewne. Chłopiec, który nie widzi świata w sposób fizyczny, zdaje się dostrzegać coś, co dla wielu z nas pozostaje niewidzialne. Czy jego przepowiednie to znak czasów, w których żyjemy? A może ostrzeżenie, które powinniśmy wziąć sobie do serca? Sasza zapowiada, że Europę czeka wydarzenie, które może na zawsze zmienić jej oblicze. Według jego wizji nadchodzi wielki skandal, który ujawni głęboko skrywane tajemnice. Tajemnice te mają dotyczyć nie tylko polityki, ale również życia zwykłych ludzi, co sprawi, że poczucie zaufania i stabilności w wielu społeczeństwach zostanie poważnie zachwiane. Widział chaos, który ogarnie ulice miast, protesty i złość ludzi, którzy poczują się zdradzeni przez tych, którym ufali. Tam, gdzie panowała pewność, według Saszy zapanować ma zwątpienie. Ludzie będą domagać się sprawiedliwości, a ten burzliwy czas stanie się próbą dla całego kontynentu. Jednak chłopiec widzi także nadzieję. Mówi o nowym porządku, który wyłoni się z tego chaosu. Widział liderów, którzy pojawią się po okresie trudnych zmian, ludzi uczciwych, dążących do naprawy świata i do wprowadzenia sprawiedliwych zasad.
To jednak nie przyjdzie łatwo. Według jego wizji, zanim Europa stanie na nogi, musi przejść przez okres ciemności, w którym wszystko, co ukryte, wyjdzie na światło dzienne. Sasza wierzy, że ten trudny czas będzie szansą dla Europy na odnowę, na zbudowanie lepszej, bardziej uczciwej przyszłości. Jednak podkreśla, że zanim to się stanie, kontynent czeka bolesna konfrontacja z prawdą. Czy Europa będzie w stanie przejść przez tę próbę i wyjść z niej silniejsza? To pytanie, które powinno skłonić nas do refleksji. Sasza ostrzega przed tym, co może stać się jednym z największych wyzwań dla ludzkości – pojawieniem się nowych, globalnych chorób. Te zarazy, jak twierdzi, nie będą przypominać tego, co już znamy. Dotkną przede wszystkim dzieci i osoby starsze, najbardziej wrażliwe grupy w naszym społeczeństwie, co w jego wizji budzi szczególne zaniepokojenie. Według chłopca te globalne choroby będą czymś więcej niż tylko problemem zdrowotnym, będą odbiciem naszych własnych działań. Sasza podkreśla, że ludzkość zbyt długo ignorowała potrzebę dbania o ziemię i siebie nawzajem. Złe traktowanie natury, wzajemna niechęć i zaniedbanie wartości duchowych mają swoje konsekwencje, które teraz wracają do nas w formie ostrzeżeń. Te choroby, jak mówi, będą sygnałem, byśmy zaczęli traktować świat z większym szacunkiem. To ostrzeżenie, byśmy zatroszczyli się o to, co stworzył Bóg, zarówno o ziemię, jak i o siebie nawzajem. Sasza widzi w tych globalnych chorobach nie tylko zagrożenie, ale i szansę na refleksję nad naszym postępowaniem. Czy jesteśmy gotowi w porę zmienić nasze podejście, zanim skutki naszych działań staną się jeszcze bardziej dotkliwe? Jego wizje wywołują zarówno strach, jak i nadzieję. Nadzieję, że ludzkość jeszcze zdąży się opamiętać i odnaleźć drogę do większej harmonii z naturą i duchowością. Sasza w swoich wizjach dostrzega przełom w trwającym konflikcie między Rosją a Ukrainą. Według niego kluczowy moment nastąpi pod koniec roku 2024, w okresie między listopadem a grudniem. To właśnie wtedy sposób, w jaki toczy się ten konflikt, ma ulec znaczącej zmianie. Chłopiec mówi o momencie, gdy ci, którzy obecnie mają władzę nad wydarzeniami, stracą swoje możliwości kontrolowania sytuacji. Narzędzia wykorzystywane do szpiegowania i manipulacji przestaną działać, a ci, którzy dotąd widzieli wszystko, na pewien czas oślepną.
Nie oznacza to jednak całkowitego zakończenia konfliktu, raczej jego przekształcenie w mniej intensywną, choć nadal trudną fazę. Sasza widzi w tym okresie coś więcej niż tylko zmianę na polu walki. Uważa, że będzie to czas refleksji zarówno dla zaangażowanych w konflikt stron, jak i dla otaczających je narodów. Według jego wizji ta zmiana ma być jak ostrzeżenie od Boga. Czas, w którym ludzie muszą przemyśleć swoje postępowanie, przewartościować swoje wybory i odnaleźć drogę ku większej sprawiedliwości. Choć ta wizja budzi nadzieję na osłabienie napięć, niesie również przestrogę. To przypomnienie, że każdy konflikt, zanim dobiegnie końca, wymaga głębokiego zrozumienia i zmiany w sercach ludzi. Czy ta zapowiadana zmiana przyniesie ulgę, czy nowe wyzwania, pozostaje pytaniem, na które odpowiedź poznamy z czasem. Sasza opowiada o wizji, która może budzić niepokój, ale jednocześnie niesie głębokie przesłanie. Zobaczył 7 dni w grudniu, które nazwał Dniami Pecha. To okres wielkiego smutku, który ma ogarnąć wiele osób, jakby cień przygnębienia spowił świat. Te dni nie są jednak zapowiedzią ostatecznego końca, lecz próbą, którą każdy będzie musiał przejść. 7 dni smutku, jak mówi chłopiec, to czas duchowej próby, w której na jaw wyjdą najciemniejsze strony ludzkiego serca. Ludzie mogą czuć się zagubieni, puści, a nawet zniechęceni do życia. Sasza podkreśla jednak, że te dni nie są tylko wyzwaniem, to także szansa. Szansa na refleksję nad sobą, nad własnym życiem i tym, co naprawdę jest ważne. Chłopiec wierzy, że dla wielu będzie to moment głębokiej duchowej przemiany. Dni te mogą przynieść nową nadzieję i jasność, jeśli ludzie podejdą do nich z wiarą i odwagą. To czas, w którym każdy z nas będzie mógł spojrzeć w głąb siebie, zmierzyć się ze swoimi słabościami i znaleźć siłę do zmiany. Sasza mówi, że te dni to nie kara, ale dar od Boga, zaproszenie do naprawy swojego życia i zwrócenia się ku wartościom, które naprawdę się liczą. Ci, którzy przejdą przez ten okres z sercem pełnym wiary, wyjdą z niego silniejsi, gotowi stawić czoła przyszłości. Jak przypomina, Bóg daje nam czas na refleksję, zanim będzie za późno. Te dni pecha to czas, aby zatrzymać się, spojrzeć na swoje życie i odnaleźć w nim sens, którego być może wcześniej brakowało. Sasza w swoich wizjach często podkreśla, że największym zagrożeniem, przed którym stoi ludzkość, nie są kataklizmy czy konflikty, ale duchowy kryzys, który od środka osłabia nasze serca. Mówi o oddalaniu się od wiary, o zaniku miłości i o tym, że coraz częściej tracimy sens życia, skupiając się wyłącznie na sprawach materialnych. Według niego to właśnie ten brak duchowej głębi prowadzi nas ku trudnym czasom.
Jego przesłanie jest proste, ale pełne mocy. Musimy się obudzić i zrozumieć, że to, co naprawdę ważne, to relacja z Bogiem, miłość do drugiego człowieka i wewnętrzna harmonia. Sasza wierzy, że wizje, które otrzymuje, są darem od Boga, wezwaniem do zmiany, zanim będzie za późno. To ostrzeżenie, ale jednocześnie szansa, abyśmy zastanowili się nad tym, dokąd zmierzamy i co możemy poprawić w naszym życiu. Przypomina nam również słowa z Pisma Świętego, które podkreślają wagę gotowości i refleksji. Cytuję fragment z Ewangelii Mateusza. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie w godzinie, której się nie spodziewacie. To przypomnienie, że trudne chwile mogą nadejść w każdej chwili, a nasza wiara i przygotowanie duchowe są kluczowe, by przez nie przejść. Sasza odnosi się także do słów psalmu. Chociażbym szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Ten cytat jest dla niego wskazówką, że nawet w obliczu największych wyzwań nie powinniśmy tracić nadziei, bo Bóg zawsze jest z nami, gotów poprowadzić nas ku światłu. Chłopiec wierzy, że jego wizje są darem, który ma nas obudzić i skłonić do działania. Przypomina, że przyszłość nie jest ustalona. To, co nas czeka, zależy od naszych wyborów. Dlatego teraz jest czas, byśmy odwrócili się od chłodu materializmu i ponownie odnaleźli w naszych sercach miejsce dla wiary, miłości i nadziei. Sasza, nazywany chłopcem Wangi, często porównywany jest do słynnej Baby Wangi. To zestawienie nie jest przypadkowe, podobieństwa między nimi są uderzające, zarówno w ich życiowych doświadczeniach, jak i niezwykłym darze widzenia rzeczy, które dla większości pozostają ukryte. Podobnie jak Baba Wanga, Sasza stracił wzrok w młodym wieku. Dla obojga to, co dla innych byłoby przeszkodą, stało się bramą do głębszego zrozumienia świata i dostrzegania tego, co niewidzialne dla oczu. Oboje posiadali niezwykłą wrażliwość, która pozwalała im dostrzegać przyszłość w sposób, który wielu ludziom wydaje się niepojęty. Baba Wanga przepowiadała wydarzenia, które wstrząsały światem, często z przerażającą dokładnością. Jej przesłania były przestrogami i wezwaniem do refleksji nad losem ludzkości. Sasza, choć młody, wydaje się kontynuować jej misję, ale w sposób jeszcze bardziej pilny i bezpośredni. Jego wizje często odwołują się do duchowych aspektów życia, ostrzegając przed skutkami oddalania się od wiary, miłości i dobra. To, co wyróżnia Saszę, to jego szczególne skupienie na duchowym kryzysie ludzkości. Jego wizje mówią nie tylko o przyszłych wydarzeniach, ale przede wszystkim o tym, co dzieje się w sercach ludzi, o zaniku wartości, które powinny kierować naszym życiem.
Chłopiec widzi w tym główną przyczynę wielu problemów, które dotykają współczesny świat i apeluje, abyśmy spojrzeli na swoje życie i dokonali zmian, zanim będzie za późno. Sasza i Baba Wanga są jak dwa ogniwa tej samej misji. Przypominają nam, że choć nie mamy wpływu na wszystko, co dzieje się wokół, mamy władzę nad tym, kim jesteśmy i jakie wartości pielęgnujemy. Ich przesłania, choć różne w formie, mają wspólny cel – skłonić nas do refleksji, zmiany i duchowego wzrostu. Czy posłuchamy ich ostrzeżeń, czy pozostaniemy obojętni? To pytanie, które każdy z nas musi sobie zadać. Czy wierzycie, że wizje Saszy to coś więcej niż tylko przypadek? Czy mogą być ostrzeżeniem dla nas wszystkich, wezwaniem do głębokiej refleksji nad tym, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy jako ludzkość? Jego przesłania, choć budzą niepokój, dają również nadzieję. Nadzieję, że jeszcze mamy czas, by zmienić nasze życie, zwrócić się ku wierze, miłości i wartościom, które naprawdę mają znaczenie. Zachęcam Was, byście podzielili się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jak odbieracie te przepowiednie? Czy widzicie w nich ostrzeżenie, które możemy wykorzystać, by uczynić świat lepszym miejscem? A może są dla Was inspiracją do duchowej przemiany? Nie zapominajcie, że nawet w najtrudniejszych chwilach to miłość i nadzieja są tym, co daje nam siłę. Sasza przypomina, że przyszłość nie jest z góry ustalona. To nasze wybory decydują o tym, dokąd zmierzamy. Dlatego każdy z nas może wprowadzać zmiany, zaczynając od własnego serca. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i udostępnijcie go swoim bliskim. Dzięki temu więcej osób będzie mogło usłyszeć przesłanie Saszy. Już wkrótce pojawią się kolejne filmy o podobnej tematyce, przepowiedniach, duchowych zmianach i nadziei na lepszą przyszłość. Nie przegapcie ich. Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.